Policja interweniuje podczas filmów Minecraft, a wszystko przez najnowszy trend na TikToku związany z tym filmem. O co chodzi? Już tłumaczę. Film Minecraft to ekranizacja legendarnej, naprawdę legendarnej gry komputerowej, która ma miliony fanów. Film bije totalnie wszystkie rekordy popularności, również w Polsce. Na przykład w naszym kraju premierę e, zobaczyło prawie milion widzów, co stanowi rekord Polski. No i to nie są przelewki, ponieważ dla porównania, Listy do M, na pewno kojarzycie, zobaczyło około pół miliona osób na premierze. Natomiast film Minecrafta zobaczyło milion osób. No to prawie dwa razy więcej, nie? I zobaczcie sobie skalę. Porównajcie sobie skalę. Trend polega na tym, że podczas sceny, gdzie pada hasło Chicken Jockey, to taki kultowy tekst, jeżeli chodzi o tą grę, trzeba zrobić jak największy chlew w kinie. Ludzie rzucają napojami w ekran, rzucają popcornem, skaczą, popychają się, krzyczą na maksa jak się da. No i jak łatwo się domyśleć, po takiej scenie sala kinowa wygląda po prostu jak zdemolowana. Po prostu jest cała uwalona w popcornem. No, no łatwo się domyśleć, jak po prostu wygląda. No i właściciele kin komunikują, że normalne sprzątanie sali po takim zwykłym seansie trwa około piętnaście minut, natomiast po takim seansie Minecrafta na sprzątanie muszą poświęcać nawet do czterech godzin, zwłaszcza jak no, fani mocno się wczują w swoje role. No i tutaj e, całkowicie to paraliżuje działalność kin, no i dalszych seansów, ponieważ nie mogą po prostu oni puszczać dalej według repertuarów po prostu zaplanowanych e, filmów. Zdarzają się ponoć nawet i przypadki, gdzie dochodzi nawet do trwałego uszkodzenia ekranu, co wiąże się już z całkowitym wyłączeniem sali kinowej na kilka dni oraz gigantycznymi kosztami. Coraz częściej przy promocji filmów stosuje się trendy, ale ten trend to jest zdecydowanie przesada. Ubieranie garniturów na minionki to było śmieszne, ale w przypadku Minecrafta tego typu trend to jest przesada i wydaje mi się, że on trochę się wymknął spod kontroli.